I witamy wszystkich w ten <laughs> miły poranek, w piątek, 9 kwietnia. Jedziemy do pracy. Tak się zdarzyło, że akurat dzisiaj obydwoje. No, czasami idę piechotą, czasami Gunia mnie przywozi, czasami przyjeżdżam autobusem. Dzisiaj wrócę chyba autobusem, no zobaczycie. Także jedziemy do pracy, ale pracujemy oddzielnie w różnych firmach. Także to tylko chwilę rano jesteśmy. A też pracy nie bardzo mogę nagrywać, no jest zakaz, podpisywałem różne klauzule tajności, poufności, z tym, że też nic nie robię tam, nie wiadomo co, nie? Fabryka jak fabryka. Czy się pracuje w fabryce sztucznych kwiatów, czy w fabryce komputerów, robisz to samo tak naprawdę. No, także jedziemy sobie. Ja pracuję w Apple od 3 lat, Agnieszka pracuje obecnie w Dellu, czyli takie firmy, powiedzmy, elektroniczne. No, moja firma jest w Cork, Agnieszki jest poza miastem spory kawałek, więc musi dojeżdżać. Powiedz coś, kochanie, żeby nie było ci zabrania mówić.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jeszcze jestem. Nie.
Jeszcze nie wyspana, jeszcze półprzytomna. No.
No dokładnie.
Tak, człowiek sowa. Nie to co ja, człowiek skowronek. No, ale jakoś.
No dokładnie. Ja w nocy żyję.
Tak, trzeba się spotkać po środku gdzieś. No, na terenie firmy obowiązuje nakaz noszenia maseczek. U mnie dostajemy maseczki od Apple'a. To są, no, wyglądają w ten sposób. Są to wielorazowego użytku. Do 5 prań podobno. Można. Zaprojektował je zespół, który iPhone'a zaprojektował również z materiału, który nie jest używany w medycynie, tak żeby nie zabierać tego materiału innym. No, ma takie tutaj skrzydełka, czy taka maseczka ze skrzydełkami na nos i na brodę. Bardzo wygodne. Założę, żeby pokazać
Bardzo ładnie.
w ten sposób. No, także jak najbardziej w maseczce można pracować, idzie wytrzymać te 8 czy 12 godzin, w zależności od zmiany. Więc nie jest to jakaś tragedia. Agnieszka ma tak samo, chociaż u was później te maseczki wprowadzili.
Ale u nas nie trzeba cały czas nosić.
No to u nas trzeba cały czas, jedynie do posiłków można zdjąć. No i w sumie tylko posiłek wam pokażę, bo kantyna jest super. W Apple'u to trzeba przyznać. Jak będę wracał, no nic więcej, nic więcej, ale myślę, że i tak na początek wystarczy. Już powoli zbliżamy się do fabryki Apple'a, także tylko tyle. To ten widok też widać z autobusu, więcej nie pokażę. No już dojechaliśmy do roboty. Hej.
Mąż poszedł, ja jadę dalej.
No i jak w filmach Tarantino zaburzę nieco chronologię. Teraz miałem wam pokazać jakąś przebitkę z kantyny, ale ze względu na wspomniane wcześniej klauzule poufności nie chcę tego robić, nie chcę ani sekundy nakręcić. W firmie pokażę wam więc, co jadłem dzisiaj na obiad, czyli wegańskie sushi. Wziąłem też jedną porcję na wynos, do jutra spokojnie poczeka w lodówce, nic jej nie będzie. Natomiast Agnieszce na dzisiejszą kolację wziąłem taką oto kanapeczkę, wygląda może tak sobie, ale na pewno jest pyszna, gdyż tam robią naprawdę dobrze. No a teraz zobaczcie, jak wracam z fabryki. Ja właśnie wychodzę z fabryki. Albo pojadę autobusem aplowskim, albo miejskim. Widzę, że stoi miejski. Czyli idziemy. No już wracam do domu, jest piątek dzisiaj. Wcześniej oczywiście pada. Jak to Finlandia. A przede mną katedra Najświętszej Marii Panny i Świętej Anny. Katedra rzymskokatolicka Cork. Tutaj właśnie są przystanki, z których albo odjeżdżam do pracy, albo przyjeżdżam, jeżeli nie jeżdżę z Agnieszką. No więc tak, teraz jeszcze tylko 10 minut spacerku do domu i dzień pracy zakończony. Dzięki, trzymajcie się, do następnego filmiku.